PIPSODNI są corocznym świętem Wydziału Pedagogiki i Psychologii organizowane przez samorząd studencki na naszym wydziale. W tym roku bawimy się w 5 kategoriach. Każdy dzień ma inny temat. Pierwszym dniem jest poniedziałek, który jest filmowo-teatralny. Mamy różnego rodzaju warsztaty związane z filmem, mamy teatr improwizacji. We wtorek mieliśmy dzień sportowy, gdzie postawiliśmy na to, żeby pracownicy mogli zagrać razem ze studentami turniej siatkówki.
No powiem szczerze, bardzo fajna inicjatywa. Myślę, że studenci, ale nie tylko studenci, jak i pracownicy fajnie się bawili. No, sam mecz super, no, wynik trochę gorszy dla pracowników, bo przegraliśmy. No, ale potrenujemy i zobaczymy, co będzie za rok.
Środa była środą tak naprawdę muzyczną. Na każdej przerwie studenci mogli posłuchać muzyki, która jest przez nich wybrana. Całość podsumowaliśmy koncertami. Koncerty zagrali Nienegatywni, czyli reggae, rezerwa, punk oraz na sam koniec trochę mocniejsze brzmienia, czyli showdown, zespół metalowy.
Jump, low, jump, jump, jump. Płyniemy, płyniemy, idą duże fale. Łapy w górę na pokładzie, ale robimy wiek nasz zielony eter.
Burza wagonów lato znowu na mnie sprzęty, bo do portu mogę dziś znów zawinąć, pokazać trochę grasu, zanim popłynę winąć, popatrzeć, jak się dzisiaj tu bawimy, jak bujamy w rytmach reggaetonu, tylu, pa, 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 bo to tylu, tak.
Dzisiaj bawimy się kreatywnie, chcemy, aby studenci mieli okazję na to, żeby wyrazić siebie, pokazać swoje talenty. Całość zakończymy różnego rodzaju warsztatami, między innymi warsztatami fotograficznymi, scrapbookingu oraz warsztatami, które mają coś z motywacji, czyli metodologia osobistego rozwoju. Wieczorem natomiast zapraszam do pubu Longman, gdzie będziemy mieli okazję być na karaoke oraz zagrać w aż 50 gier planszowych.
I hear noises outside my
Znalazłam kilka fajnych nowych bluzeczek i par spodni, także moje stare rzeczy zamieniłam na nowe. No i tak takim fajnym, niskobudżetowym kosztem można sobie odświeżyć szafę.
floor. Ain't it funny when the everyday becomes such a chore? The stairwell speaks and they're arriving, creaking slowly up they spiral, held up by one another's lurch. Mr. Christ himself, he never had such a church. They're opening up that side door again.
And they're crawling up those side stairs.
PIPSODNI to jest takie ogólne szaleństwo naszych studentów, zmierzające do tego, żeby tak naprawdę studenci się chyba dobrze poczuli. Mam nadzieję, że to temu służy. Stąd mnóstwo inicjatyw zabawowych, jak widziałam dziś na korytarzu, malują wszędzie obrazy studenci. Ja oczywiście oceniam to bardzo dobrze, na zasadzie takiej, że mogą się też studenci, myślę, i pedagogiki, i psychologii, bo mamy dwa kierunki, ze sobą wzajemnie integrować i każda z tych grup może pokazać nawzajem sobie, czym się zajmuje.
Of a gull misjudging the water, scraping itself on a shell. I close my window to cut out its calls and listen to the drunks as they knock into my wall. They're opening up that side door again, and they're crawling up those side stairs again. But it's just funny until one of us walks in to find them tripping up that 12th step again.